Rodzice i opiekunowie przekonali się już, że złożenie wniosku o świadczenie pięćset plus przy pomocy aplikacji mZUS trwa zaledwie kilka minut. Teraz przy pomocy smartfonu czy tabletu będą mogli ubiegać się o więcej świadczeń przysługujących na dzieci. Wystarczy, że zaktualizują aplikację. Aplikacja mobilna mZUS, która umożliwia szybkie i wygodne składanie wniosków o świadczenia Rodzina pięćset plus czy Dobry Start trzysta plus, została rozbudowana o wnioski dotyczące dofinansowania opłaty za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna, tak zwane żłobkowe, oraz rodzinnego kapitału opiekuńczego. Możliwość złożenia wniosków przez aplikację mZUS została po raz pierwszy udostępniona czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Można ją zainstalować na urządzeniach mobilnych z systemem operacyjnym Android i iOS. Jest do pobrania bezpłatnie ze sklepów Google Play i App Store. Dotychczas klienci zus pobrali ją na sto tysięcy urządzeń mobilnych. Wnioski o wszystkie te świadczenia składane są jedynie drogą elektroniczną, co jest dużym ułatwieniem dla rodziców i opiekunów. Wniosek o wsparcie mogą złożyć przez całą dobę, niezależnie od godzin otwarcia urzędu. Ogromnym udogodnieniem dla rodziców jest możliwość utworzenia nowego wniosku na podstawie poprzedniego, jeśli taki był składany przez aplikację mZUS lub bezpośrednio na platformie usług elektronicznych zus. Dzięki temu większość informacji uzupełni się automatycznie. Jeśli dane uległy zmianie, przed wysłaniem można je edytować. Aplikacja mZUS to nie tylko świadczenia dla rodzin. Dzięki niej można również nawiązać telefoniczny kontakt z infolinią zus, przejść do strony, która umożliwi rezerwację e-wizyty w zus, odczytać wiadomości, które pojawiły się na indywidualnym profilu na P U E, czy otrzymać powiadomienia, które przypomną na przykład o możliwości składania wniosków na nowy okres świadczeniowy. Aby aktywować aplikację, należy powiązać ją ze swoim profilem na platformie usług elektronicznych zus. Proces aktywacji i powiązania aplikacji z profilem P U E został opisany krok po kroku na początkowych ekranach startowych aplikacji. Bez posiadania profilu na P U E nie można korzystać z aplikacji. Liczba zarejestrowanych profili na P U E zus sięga blisko jedenaście milionów trzysta tysięcy.